Witam serdecznie, tu Bartek Kulczyński. Dziś przedstawię Państwu zalety spożywania kolejnej z przypraw, a mianowicie kardamonu. Wszystkie informacje, które pojawią się w tym odcinku, dotyczą kardamonu zielonego, nazywanego kardamonem malabarskim. Mówię o tym, ponieważ w sprzedaży można spotkać też kardamon czarny, który jednak nie został jeszcze zbyt dobrze przebadany. I podkreślam, że to właśnie kardamon zielony jest nazywany prawdziwym kardamonem. Kardamon zielony to roślina przyprawowa i zarazem lecznicza, która należy do rodziny imbirowatych. Jest ona uprawiana głównie w Indiach, Gwatemali, Indonezji, Nepalu, Meksyku i na Sri Lance. Od tysięcy lat kardamon szeroko stosuje się w różnych systemach medycyny tradycyjnej. Wykorzystuje się go między innymi w przypadku zapalenia oskrzeli, astmy, przeziębienia, biegunek i bólów brzucha. Przypisuje się mu także działanie moczopędne i wiatropędne. Jednak nas powinny interesować głównie właściwości, które zostały dobrze potwierdzone w literaturze naukowej, a tych jest całkiem sporo. I za chwilę przejdę do ich omówienia. Zaznaczę jeszcze tylko, że na końcu odcinka podam, w jakiej ilości i w jakiej postaci najlepiej spożywać kardamon. Myślę więc, że to będzie ciekawy i wartościowy odcinek, dlatego zachęcam pozostać do końca. A teraz przejdźmy do przedstawienia walorów zdrowotnych kardamonu. Kardamon to przyprawa o udokumentowanym bardzo korzystnym wpływie na profil lipidowy krwi i wcale nie chodzi mi tu o obniżanie poziomu cholesterolu, bo jak wiemy jego całkowite stężenie nie ma szczególnego znaczenia klinicznego. Chodzi mi tutaj o coś o wiele bardziej istotnego, a mianowicie jak możemy przeczytać w jednej z prac naukowych z dwa tysiące dwudziestego roku, kardamon jest skutecznym produktem w obniżaniu stężenia trójglicerydów. To właśnie wysoki poziom trójglicerydów jest szczególnie niebezpieczny dla zdrowia, bo to właśnie on istotnie zwiększa ryzyko zawału serca i udarów mózgu. Kilka przeprowadzonych badań pokazało, że stosując kardamon można obniżyć stężenie trójglicerydów we krwi nawet aż o dwadzieścia miligramów na decylitr. Oznacza to bardzo wysoką skuteczność działania. Naukowcy wykazali, czy taki efekt można uzyskać spożywając trzy gramy kardamonu dziennie. Jest to około pół łyżeczki nasion. U podłoża działania obniżającego poziom trójglicerydów leżą bardzo skomplikowane procesy. Nie wdając się w szczegóły, tylko powiem, że związki obecne w kardamonie mogą w pośredni sposób wpływać na regulację genów odpowiedzialnych za przemiany lipidów w mięśniach i wątrobie, a więc mówimy tu o wpływie na epigenom człowieka. A konkretnie związki obecne w kardamonie przyspieszają pewne procesy, co nie pozwala na powstawanie i utrzymywanie się wysokiego stężenia trójglicerydów. W tym miejscu chciałbym dodać, że kardamon wykazuje o wiele szerszy wpływ na układ sercowo-naczyniowy niż tylko poprzez redukcję stężenia trójglicerydów. Otóż w jednym z badań naukowcy potwierdzili, że kardamon ma właściwości hipotensyjne, czyli ma zdolność do obniżania ciśnienia krwi.
I można powiedzieć, że uzyskany przez naukowców wynik był bardzo zadowalający. U osób z nadciśnieniem, które stosowały kardamon w ilości trzech gramów dziennie przez dwanaście tygodni, nastąpiło obniżenie skurczowego ciśnienia krwi o dziewiętnaście milimetrów słupa rtęci. Dodatkowo obniżeniu uległo też rozkurczowe ciśnienie i to aż o dwanaście jednostek. Takie działanie ma istotne przełożenie na konkretny efekt kliniczny. Jak pokazują badania, poprzez obniżenie skurczowego ciśnienia krwi o dziesięć jednostek i rozkurczowego ciśnienia o sześć jednostek u osób z łagodnym nadciśnieniem tętniczym zmniejsza się ryzyko udarów mózgu o około trzydzieści procent i incydentów wieńcowych o około piętnaście procent, a kardamon działa jeszcze lepiej. Wobec tego nie będzie przesadą, gdy powiem, że jego regularne stosowanie w pewnym stopniu ustrzeże nas przed chorobami układu krążenia. Kardamon działa również bezpośrednio ochronnie na serce. Potwierdza to doświadczenie wykonane na zwierzętach, które przebyły zawał. Eksperci zauważyli, że u szczurów, które otrzymywały kardamon, doszło do o wiele mniejszego uszkodzenia komórek budujących mięsień sercowy, nazywanych kardiomiocytami. Autorzy doświadczenia sugerują, że takie działanie wynika z silnych właściwości przeciwutleniających kardamonu. Kardamon to również wartościowy składnik diety osób zmagających się z cukrzycą typu drugiego i insulinoopornością. Praca naukowa z dwa tysiące dziewiętnastego roku jednoznacznie pokazała, że stosowanie kardamonu przez dziesięć tygodni przyczyniło się do poprawy wartości wskaźnika H O M A I R. Dla osób niezorientowanych dopowiem, że H O M A I R to parametr, który jest stosowany do oceny stopnia insulinooporności. Mówiąc wprost, kardamon sprawił, że komórki naszego organizmu stały się bardziej wrażliwe na działanie insuliny, co jest bardzo pożądanym efektem, bo oznacza to, że mniejsze ilości insuliny są potrzebne, aby wywołać oczekiwany efekt. Co więcej, utrzymujący się wysoki poziom insuliny we krwi powoduje wiele zaburzeń metabolicznych. W pracy, o której mowa, naukowcy dowiedli też, że u osób stosujących kardamon nastąpiła korzystna redukcja poziomu hemoglobiny glikowanej. Hemoglobina glikowana to z kolei parametr, który jest stosowany w celu monitorowania przebiegu cukrzycy i często jest oznaczany we krwi, aby sprawdzić, czy leczenie cukrzycy przynosi oczekiwane efekty. Jak pokazuje aktualny stan wiedzy, kardamon może być też sprzymierzeńcem dla osób cierpiących na niealkoholową stłuszczeniową chorobę wątroby, czyli tak naprawdę dla dużej części populacji, bo według danych statystycznych choroba ta dotyka co trzecią lub co czwartą osobę dorosłą na świecie. U niektórych osób, jeśli nie zostaną podjęte żadne kroki mające na celu poprawę stanu zdrowia, to niealkoholowe stłuszczenie wątroby może przerodzić się w bardziej poważne konsekwencje. Mam tu na myśli pojawienie się zapalenia wątroby, a także marskość tego narządu. Przeprowadzone badania dowodzą, że włączenie do diety kardamonu może poprawić zdrowie osób z niealkoholową stłuszczeniową chorobą wątroby. Dla przykładu wykazano, że u osób, które spożywały kardamon, doszło do korzystnego obniżenia poziomu enzymów wątrobowych, takich jak aminotransferaza alaninowa, w skrócie ALAT, i aminotransferaza asparaginianowa, w skrócie ASPAT.
Dodatkowo u osób badanych stwierdzono złagodzenie przewlekłego stanu zapalnego na skutek obniżenia stężenia cząsteczek prozapalnych, takich jak białko C reaktywne, w skrócie C R P, interleukina sześć i czynnik martwicy nowotworu T N F alfa. Przy okazji wspomnę, że ostatnio nagrałem film poświęcony przewlekłemu stanowi zapalnemu, dlaczego jest on dla nas niebezpieczny i w jaki sposób go wygasić. Zachęcam do jego obejrzenia. A wracając jeszcze na chwilę do omawianego badania. Jego autorzy potwierdzili również, że po zastosowaniu kardamonu u uczestników badań nastąpiło zmniejszenie stłuszczenia wątroby. Dodam jeszcze, że dobroczynne działanie osiągnięto, gdy kardamon był stosowany w ilości półtora grama dziennie. Przed chwilą powiedziałem, że stosowanie kardamonu skutkowało złagodzeniem stanu zapalnego u osób z chorobami wątroby i chciałbym podkreślić, że nie jest to odosobniony przypadek i przyprawa ta rzeczywiście posiada potwierdzone właściwości przeciwzapalne. Przykładowo zaobserwowano, że podawanie trzech gramów kardamonu dziennie pacjentom w stanie przedcukrzycowym spowodowało obniżenie poziomu substancji prozapalnych we krwi. Na podstawie uzyskanych wyników autorzy doświadczenia zasugerowali, że kardamon może być cennym elementem diety w zmniejszaniu powikłań związanych z przewlekłym stanem zapalnym. Z kolei najnowsze dane pochodzące z publikacji naukowej z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pokazały, że spożywanie trzech gramów kardamonu dziennie wykazało efekt przeciwzapalny u kobiet cierpiących na zespół policystycznych jajników, w skrócie P C O S. Jako że przewlekły stan zapalny nie musi dawać żadnych objawów, a jednocześnie podstępnie przyczynia się do rozwoju różnych chorób, to spożywanie kardamonu z całą pewnością można uznać za dobrą praktykę w prewencji wielu schorzeń. Zanim przejdę dalej, krótko chcę Państwa zaprosić do zapisania się na mój darmowy biuletyn mailowy w formie porannego dziennika zdrowia. Dziennik otrzymujesz ode mnie od poniedziałku do piątku o szóstej rano, tak więc jest to dobry sposób, aby rozpocząć dzień od wartościowej informacji o naturalnych metodach na poprawę zdrowia. Każdy dziennik piszę prosto i krótko, aby stanowił szybką i przyjemną lekturę do porannej kawy lub herbaty, a zarazem był praktyczny, tak aby wiedzę można było od zaraz wdrożyć w życie. Co więcej, dziennik jest świetnym uzupełnieniem mojego kanału YouTube, dlatego jeśli podobają Ci się moje filmy, to tym bardziej będziesz zadowolony z treści, jakie przekazuję w dzienniku drogą mailową, w razie czego można się wypisać jednym kliknięciem myszki. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Pole na zapis widnieje tuż pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam. A teraz wracam do tematu. Kardamonowi przypisuje się też działanie zapobiegające próchnicy i chorobom przyzębia. Badacze potwierdzili, że kardamon ma właściwości przeciwbakteryjne i jest skuteczny w zapobieganiu rozprzestrzeniania się bakterii, które są szczególnie szkodliwe dla naszych zębów. Mam tu na myśli bakterie takie jak Porphyromonas gingivalis i Prevotella intermedia. Dodatkowo właściwości przeciwzapalne kardamonu, o których już kilka razy powiedziałem w tym filmie, również sprzyjają zahamowaniu rozwoju chorób przyzębia.
Dodatkowo badacze dowiedli, że żucie nasion kardamonu skutecznie zwiększa pH śliny i płytki nazębnej. Jest to kolejny argument przemawiający za tym, że przyprawa ta może chronić nas w pewnym stopniu przed próchnicą. Kardamon jest stosowany od setek lat w leczeniu zaburzeń żołądkowo-jelitowych. Jego właściwości zdrowotne są dobrze znane w tradycyjnej medycynie indyjskiej, czyli w ajurwedzie, a także w tradycyjnej medycynie persko-arabskiej nazywanej unani. Korzystne działanie kardamonu w kontekście zdrowia układu pokarmowego zostało potwierdzone w doświadczeniach na zwierzętach. Literatura naukowa podaje, że kardamon hamuje uszkodzenia, w tym wrzody żołądka wywołane alkoholem lub aspiryną. Podkreślam jednak, że są to wnioski pochodzące z badań na zwierzętach, a więc aby być pewnym takiego działania, muszą zostać one jeszcze potwierdzone w badaniach wykonanych z udziałem ludzi. Ze względu na zdolność kardamonu do wygaszania stanów zapalnych, które stanowią dobre środowisko dla rozwoju nowotworów, przyprawie tej przypisuje się działanie przeciwrakowe. Jeśli do właściwości przeciwzapalnych dodamy jeszcze wysoką aktywność przeciwutleniającą kardamonu, to możemy spodziewać się, że kardamon będzie pomocny w zapobieganiu nowotworom. I takie też wnioski można wyciągnąć z eksperymentów przeprowadzonych na liniach komórkowych. Dla przykładu autorzy badań odnotowali, że związki biologicznie aktywne obecne w kardamonie hamują rozwój komórek raka piersi. Oczywiście to zbyt mało, aby móc okrzyknąć kardamon wyróżniającym się składnikiem przeciwnowotworowym. Jednakże uważam, że strategia zapobiegania nowotworom powinna opierać się między innymi na spożywaniu wielu różnych produktów, co do których istnieją poważne przesłanki, że mogą wykazywać pożądany efekt, i kardamon zaliczam do jednego z tych produktów. Dużą zaletą kardamonu jest również to, że nie wywołuje on zbyt wielu skutków ubocznych i jest produktem bezpiecznym dla zdrowia. U pojedynczych osób może powodować łagodne dolegliwości żołądkowo-jelitowe, na przykład w postaci biegunki, lecz zdarzają się one stosunkowo rzadko. Zapewne zastanawiają się Państwo, w jakiej ilości i w jakiej formie najlepiej spożywać kardamon. Otóż w większości badań, w których potwierdzono właściwości zdrowotne tej przyprawy, stosowano ją w ilości trzech gramów dziennie. Niekiedy skuteczną porcją okazało się też półtora grama. Wspomniane trzy gramy to około pół łyżeczki ziaren kardamonu. Kardamon zwykle dodaje się do kawy lub herbaty. Przyprawa ta dobrze komponuje się też z potrawami mięsnymi, w tym z mięsem z kaczki lub drobiem. Wiem też, że niektóre osoby dodają kardamon do dżemów wiśniowych, a także do wypieków. Ze swojej strony polecam przygotować mleko z kardamonem. Sposób przygotowania jest bardzo prosty. Należy odmierzyć pół łyżeczki zmielonych nasion zielonego kardamonu, a następnie trzeba zalać je jedną szklanką podgrzanego mleka lub napoju roślinnego, na przykład napoju kokosowego lub migdałowego. Całość najlepiej zaparzać przez około piętnaście minut. Gdy mleko kardamonowe nieco ostygnie, dla poprawy smaku można dodać na przykład łyżeczkę ulubionego miodu. Innym rozwiązaniem jest dodanie do takiego napoju odrobiny wanilii lub ekstraktu waniliowego.
W ten sposób mleko kardamonowe przygotowuję wielu moich pacjentów. Jeśli jednak smak napoju okaże się dla Ciebie zbyt mocny, to oczywiście możesz zmniejszyć ilość stosowanego kardamonu. Taką porcję najlepiej spożywać raz lub dwa razy dziennie. Kardamon to jedna z wielu przypraw, która posiada bardzo dobrze udokumentowane właściwości zdrowotne. Jednak wydaje mi się, że nie jest ona aż tak popularna w naszym kraju jak kurkuma, imbir lub cynamon. A szkoda, bo może ona znacząco wzmocnić nasze zdrowie. Mam nadzieję, że tym filmem zachęcę choć część z Państwa do wypróbowania jej w swojej kuchni. Naprawdę warto. Z mojej strony na dziś to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.